I korzystając z tego, że jest jeszcze z nami, ponieważ dzisiaj już odlatuje prosto z konferencji naszej, leci na, na, na czy jedzie na, na lotnisko, skąd wylatuje do, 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 do domu. E, chciałbym szybko oddać głos i tutaj w tłumaczeniu po, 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 pomoże nam nasza koleżanka Małgorzata. I have one question.
Prego, please.
Uh, how do you like working with us?
So, mm, to bring a new, uh, very good new braid in the uh, opera uh, repertoire, because as you know, there are a lot of Italian opera, not only Italian, French, foreign. And I think uh, we, we, we do a beautiful, beautiful production. Uh, okay, we have to find good singer. And as you know, a good singer are more are expensive. But maybe we, we can try to find young.
Cieszę się, cieszę się, że są tutaj możliwości, żeby pokazywać najpiękniejsze opery ze światowego repertuaru, w tym opery włoskie, opery francuskie.
We have some singer in the opera too, I think um, we do a very, very good work and a very, very director to, to work with this
Oczywiście z dużym wyzwaniem zapewnienie wysokiego poziomu solistów, ale możemy tutaj też czerpać z młodego pokolenia.
So, um, and as you know, we have we are lucky because in at the end of May and first of June, we had two very big singers, like uh, Alexandra, your, your singer is from here, Alexandra Kurzak and Roberto Alagna, singer from the orchestra.
Jak Państwo już wiecie, w tym sezonie zapraszamy do współpracy dwóch wspaniałych solistów, Aleksandrę Kurzak, wrocławiankę i Roberto Alagni.
Okay, I worked with them time, Roberto, we are working in Milano, in C D.
Giorgio pracował już z tą dwójką wcześniej, ale dla niego to będzie bardzo ważne wydarzenie stworzyć, stworzyć, przedstawić Państwu razem Toskę.
I work with them, but okay, this is will be, I think, uh, beautiful, beautiful because they are very, very And another things, uh, I, I see performance of ballet, and they are very, very good, very professional, very good.
Giorgio był bardzo szczęśliwy, że mógł też obejrzeć tutaj spektakle baletowe we Wrocławiu. Ostatnio był na tryptyku baletowym i ocenia poziom baletu bardzo wysoko.
You see ballet
Z, no, z ogromną troską patrzy na to, co się dzieje obecnie we Włoszech, gdzie wiele zespołów baletowych no niestety już nie istnieje, mimo że mają ogromne, ogromne osiągnięcia i bardzo dobrą szkołę, jeśli chodzi o, o balet.
I believe that you know what's happened in Italy? They cut the ballet in everywhere. We have only ballet in Milano, Roma maybe, and the other they cut everything else. It's a pity we have a good school in Italy, no?
Zresztą tutaj.
Jak Państwo przed chwilą słyszeli słowa maestro Giorgio Crociego, my mamy <clears throat> okazję Spotykać się już od kilku tygodni z maestro. To bardzo nobilitujące, że zespoły artystyczne Opery Wrocławskiej reprezentują naprawdę wysoki, światowy poziom. Jest to nie tylko nobilitujące dla nas, ale też jest to wyzwanie, żeby ten poziom nie tylko utrzymać, ale właśnie żeby ten poziom, poziom mógł rosnąć. Jest to dla nas wyzwanie, ale też, żeby przede wszystkim tworzyć przepiękne i zapamiętujące, przychodzące na myśl spektakle i koncerty, no właśnie dla Państwa, dla, dla, dla widzów i melomanów. A dużo przed nami. Bardzo dziękuję.
Ostatnio zrobiłem pewien remanent e, i okazało się, że e, więcej niezwykłych postaci i w operach, i w dramacie, to posta- nad którymi pracowałem, to są postaci kobiet, nie mężczyzn. No panowie, o czymś to świadczy. E, Wśród wie, wielu bohaterek oper, tak, są wspaniałe w tym moim, powiedzmy sobie, dorobku. Natomiast po raz pierwszy, i do tego trzeba było e, komedii, powiedziałbym nawet, nie wiem, komedii takiej proweniencji e, farsy, później byśmy powiedzieli burleski, e, e, Włoszki w Algierze, żeby, żeby pracować nad postacią, e, no dziś bardzo modny temat, taki feministyczny, e, e, nad kobietą w pełni wyzwoloną. Tych kobiet było mnóstwo. Natomiast po raz pierwszy, jak sobie pomyślałem, to są zawsze albo ofiary, albo kobiety pełne poświęcenia. To często są postaci, powiedzielibyśmy, wielkiego takiego duchowo-ludzkiego formatu, tak? Jest mnóstwo takich heroicznych postaci kobiet w literaturze operowej i również w tej, którą, z którą się mierzyłem na scenie. To jest po raz pierwszy, i to, i, i to w, w farsowym wydaniu, jest kobieta w pełni wyzwolona, silna, walcząca, e, e, powiedziałbym nawet bez tabu, wiedząca czego chce, odważna, e, e, w ogóle fascynująca postać. Przecież w materii, która wydawałaby się apsychologiczna, e, nagle jest, nagle w tej e, zwariowanej ferii fabularnej, tak, w tej e, farsie typów, e, jest postać tak bogata, tak zdeterminowana działaniem I walką o to, co jej zdaniem jej i innym kobietom się należy, bo ona nie tylko walczy w swoim imieniu i dla siebie, ona też walczy dla innej kobiety. Także na stare lata jestem, jestem feministą, tak? W związku z tym e, tego się można spodziewać. Ale to jest fascynująca postać, a napisana no brawurowo. E, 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 oczywiście e, ci, którzy mnie znają, twierdzą, że i na życie, i na scenę mam poczucie humoru. Ja siebie uważam za ponuraka, ale to wiecie Państwo, to są dwie różne optyki. Mam nadzieję, że uda nam się sprostać tej galopadzie komizmu, która tam jest, tej, tej, tej cudownej błazenadzie, tej takim, takim, takiemu uwolnieniu potrzeby, żeby na często bardzo poważne sprawy spojrzeć okiem lekkim, spojrzeć z takim artystycznym gestem. No przecież ten kalejdoskop zdarzeń, niewiarygodnych często, co, ale a przy tym wszystkim z niezwykłą inteligencją, z, z błyskiem, z, z, z skrzącym się dowcipem różnego, różnego odcienia, tak? Bo to jest i, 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 i pastisz, i satyra, i, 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 i pewien y, farsowy idiotyzm. Wszystko tam Państwo znajdziecie. No ja już nie powiem, bo, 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 bo to nie jest, nie jest moja, ale jednocześnie moja działka, tak? Co tam się dzieje wspaniałego w muzyce.
W najbliższym czasie zapraszamy Państwa na Skrzypka na dachu, którego, którego no, świetność jest znana na, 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 na całym świecie. Jest, jest, jest fenomenem. Jest, ka- każdy teatr, który go przedstawia swoim, swoim widzom, jest pełny do ostatniego miejsca i tak jest w naszym przypadku. Przygotowaliśmy dlatego aż szesnaście spektakli, aby zaspokoić potrzebę no, obcowania właśnie z tym musicalem. Jest już właściwie prawie wyprzedany, także wszystkich Państwa, którzy mają ochotę um, uczestniczyć w tym dziele, a jeszcze nie zakupili biletu, to, to zachęcam, żeby to zrobili dosyć, dosyć szybko. Poza tym e, będziemy prezentować Państwu wznowienia znakomitych, znakomitych tytułów, takich jak Rycerskość e, i Pajace w reżyserii Waldemara Zawodzińskiego. E, wrócimy do, do Toski, e, którą zaprezentujemy Państwu już w marcu. No, jeśli chodzi o Toskę, to myślę, że no wydarzenie bez precedensu czeka nas trzydziestego pierwszego maja i drugiego czerwca, ponieważ no, w Tosce wystąpi no, plejada gwiazd e, światowej opery. No, tutaj Roberto Alagna i Aleksandra Kurzak e, no, wystąpią, wystąpią e, w głównych rolach. Zobaczyć ich na scenie razem w spektaklu jest to rzeczywiście ogromna gratka. W Tosce, w Tosce miało to miejsce dopiero w dwóch miejscach na świecie, bo tylko w Metropolitan Opera w Nowym Jorku i w Arena di Verona We Włoszech. Będziemy trzecim miejscem na świecie, w którym, w którym Opera Wrocławska właśnie na swoich deskach będzie miała, będzie gościć takich wspaniałych artystów. Do tego, jako że jestem, jesteśmy świadomi, że, że no nie wszyscy będą mogli uczestniczyć z różnych względów w tym, w tym, w tym dziele na żywo, planujemy transmisję, transmisję na Plac Wolności, duży telebim, profesjonalne nagłośnienie, więc każdy bez wyjątku, bez żadnych ograniczeń będzie mógł uczestniczyć na żywo w tym dziele. Także, także czeka nas dużo atrakcji. Zakończymy sezon trzydziestego czerwca Łucją z Lammermooru, ale wspomnieć jeszcze trzeba o trzech premierach, które nas czekają w międzyczasie, czyli, czyli Manekiny. Wracamy do tego, do tej opery kameralnej pisanej specjalnie dla Opery Wrocławskiej czterdzieści lat temu. Dyrektorem wtedy był no, niezapomniany Jerzy Satanowski. To zagramy pierwszego marca. osiemnastego maja zapraszamy Państwa na Włoszkę w Algierze w reżyserii wspomnianego wcześniej Waldemara Zawodzińskiego. Będzie to znakomita, jestem przekonany, znakomita inscenizacja tego wspaniałego reżysera. I ósmego czerwca premiera baletowa Napoli. To wszystko w ramach, w ramach sezonu włoskiego. Także zapraszamy serdecznie do Opery Wrocławskiej. Prosimy śledzić nasze media społecznościowe, naszą stronę internetową i tam na bieżąco wszystkiego Państwo się mogą dowiedzieć o tym, co się dzieje u nas.